Ocenianie innych, a kochanie siebie. Miłość do siebie. Co tak naprawdę tkwi w tym ocenianiu? I dlaczego jesteśmy oceniani przez innych? I dlaczego mamy tendencję oceniania? Poprosiłam Was dzisiaj w relacji, abyście przyjrzeli się temu, jak często Wy oceniacie innych ludzi, jak często oceniacie siebie w dialogu wewnętrznym, jak często porównujecie innych ludzi do siebie i jak często Wy siebie porównujecie do innych ludzi. To jest bardzo ważne i ma olbrzymi wpływ na Wasze życie. Część z Was jest rodzicami, więc warto przysłuchać się temu, żeby też wiedzieć, w jaki sposób ukierunkowywać wychowanie Waszych dzieci, ponieważ to będzie miało później dla nich bardzo duże znaczenie. Kochani, to Jezus nam mówił, kochaj bliźniego swego jak siebie samego. Oznacza to, że my nie możemy i nie potrafimy kochać innych ludzi bardziej, niż kochamy siebie samego. Oznacza to też, że co w środku, to na zewnątrz. A więc wszystko, co nam pokazują inni ludzie, tak naprawdę jest w nas samych. Czyli jeżeli my przepracujemy to w sobie, zniknie to w nas, zniknie to w naszym otoczeniu. I to nie znaczy, że przemieni to tych ludzi. Częściowo może tak się wydarzyć. Tych ludzi, których kochamy, może przemienić nasza przemiana. Natomiast ci ludzie po prostu przeważnie znikną z naszego życia i pojawią się na to miejsce inni ludzie, którzy po prostu będą nas kochali coraz bardziej i bardziej, ponieważ my będziemy umieli też kochać bardziej. Przede wszystkim, czym jest miłość? Miłość jest całkowitym, totalną, całkowitą, totalną akceptacją drugiej osoby, ze wszystkim, z jej wadami, z jej zaletami. A to jest tak naprawdę nawet nie akceptacja, bo akceptacja zakłada w sobie taki koncept, że coś jest złego, skoro muszę to zaakceptować. To jest po prostu zobaczenie kogoś i przyjęcie go. To jest swojego rodzaju połączenie, które trwa między ludźmi bez względu na wszystko. Po prostu widzimy tę osobę, wiemy, kim jest i, i po prostu jest właściwa. Tak to widzimy. Ale tak naprawdę, jeżeli my sami w sobie nie zauważymy, że jesteśmy właściwi, bardzo ciężko będzie nam zobaczyć to, że inni ludzie są właściwi sami w sobie. I jak to teraz działa? Jeżeli ja porównuję siebie do innych ludzi, inni ludzie będą porównywali mnie do innych. Jeżeli ja mam podejrzenia, że ktoś jest nieszczery, e, niegodny zaufania, to znaczy, że ja jeszcze nie czuję się w środku ukochana. To znaczy, że jest we mnie takie podejrzenie, że mnie się kochać nie da. Taki lęk, że on może na miłość nie zasługuje. Taki lęk, że muszę konkurować o uczucie. Kochani, o miłość nie trzeba zabiegać. Miłość nie powstaje dlatego, że my jesteśmy wspaniali. Miłość nie powstaje dlatego, że zasłużyliśmy na nią. Miłość po prostu jest. Lub jej nie ma. A więc jeżeli nie ma, to i tak jej nie ma. A jeżeli jest, to po prostu jest. A więc wystarczy, że jesteś jaki jesteś. I w tym momencie, jeżeli ty przestaniesz uderzać sam w siebie, przestaniesz siebie katować i porównywać siebie, że tamten ktoś jest lepszy, ten ktoś coś zrobił lepiej, tamta dziewczyna jest może piękniejsza, to twój facet się dla niej zostawi. Jeżeli przestaniesz i wyjdziesz w swoim życiu tak naprawdę z oceniania, przestaniesz oceniać innych ludzi, I siebie, i to nie ma znaczenia, czy ty siebie oceniasz lepiej niż innych. Każda ocena jest szkodliwa, ponieważ nie istnieje coś takiego jak dobro, zło. Zobacz, ty możesz sobie powiedzieć, że tamta kobieta jest ładniejsza od ciebie. Ale kto tak uważa? Dla kogoś ty możesz być cudem świata, dla kogoś innego tamta kobieta będzie cudem świata. Nie istnieje coś takiego jak jedna, jedna prawda, czyli tak naprawdę wszelka ocena jest głupia i z góry skazana na niepowodzenie. Dopóki ty będziesz oceniać siebie samego, inni będą oceniać ciebie. Dopóki ty będziesz oceniać innych, inni będą oceniać ciebie. Czyli jedyna metoda, żeby pozbyć się tego, aby nie być ocenianym przez innych ludzi, żeby nie być krytykowanym przez innych ludzi, żeby nawet nie być chwalonym przez innych ludzi, bo tak naprawdę chwalenie i krytyka to są dwa bieguny tego samego. Czasami lgniemy do ludzi, ponieważ nas chwalą. Tak nam tam cieplutko, fajnie, lubimy, jak nas głaskają po głowie, wyróżniają. Ale tak naprawdę bardzo często kryje się za tym później chęć manipulacji nami. Czyli jeżeli ty tak naprawdę przestaniesz oceniać i przestanie być dla ciebie ważna krytyka i przestanie być dla ciebie ważne ocenianie, zaczniesz zauważać, że jesteś jaki jesteś. Jeżeli ktoś cię wyróżni, super, fajnie, dziękuję. Ale nie będzie to sprawiało, że ty do tej osoby będziesz legł bardziej. Jeżeli ktoś cię skrytykuje, to w tym przypadku w pewnym momencie przestanie to już ciebie dotyczyć, a będzie to tylko dla ciebie takim sygnałem, że ktoś ciebie nie widzi. Czyli komuś brakuje tej miłości do ciebie i to nie musi wynikać z tego, że on nie kocha ciebie, tylko on ma w sobie ograniczone pokłady dostępu do miłości, ponieważ zapewne był wychowany w krytyce i zapewne gdzieś tam w środku albo siebie uderza i ocenia, <laughs> albo um, ocenia innych ludzi. Także jeżeli jesteście w otoczeniu ludzi i oni mają tendencję do obgadywania, do oceny innych ludzi, warto zastanowić się, co tacy ludzie mogą wnieść do twojego życia, ponieważ każdy, kto ocenia, jest bardzo mocno poraniony. I każdy, kto ocenia, <laughs> tak naprawdę poprzez tą ocenę przykrywa swoje własne rany. Ale ty, przebywając w takim otoczeniu, sama skazujesz się na to, że te rany w tobie też są pielęgnowane zamiast uleczane. Także może czas w końcu odmienić swoje życie. Może czas w końcu swoje rany uleczyć. Może czas w końcu uwierzyć, że jesteś cudem. Może czas w końcu przyjąć siebie zawsze ze wszystkim, co masz. I przestać siebie porównywać. Przestać siebie oceniać. Jesteś, jaki jesteś. Nie ma osoby, do której mógłbyś się porównać, ponieważ ty jesteś jedyny taki w świecie. Każdy jest jedyny taki w świecie. A więc cała koncepcja porównywania siebie jest głupia. Jest po prostu głupia. I im szybciej zdasz sobie z tego sprawę, tym szybciej twoje życie nabierze tak naprawdę rozpędu. I przypomnijmy sobie tutaj może, jak Maria Magdalena była prawie skamienowana, podszedł Jezus i spytał, ktokolwiek jest bez winy, niech pierwszy rzuci kamień. I to samo dotyczy nas wszystkich. Każdy z nas ma swoje wady i zalety, ale nie ma czegoś takiego, żebyśmy mogli kogoś na podstawie czegoś ocenić. My po prostu jesteśmy, co jesteśmy. Jesteśmy wielowymiarowi. I pozwólcie sobie mieć zarówno wady, jak i zalety. Akceptujcie siebie i z wadami, i z zaletami.
I zmieniajcie siebie, jeżeli uznacie, że to jest dla Was dobre, ale nie dlatego, żeby przypodobać się innym ludziom, bo przypodobując się do innych ludzi, rezygnujesz z miłości do siebie. Przestajesz być sobą. Zaczynasz stawać się taką marionetką utkaną według czyichś życzeń. A więc zacznij kochać siebie i zacznij iść w tą miłość do siebie i zrezygnuj z oceniania. Zrezygnuj z oceniania swoich dzieci. Naucz swoich dzieci, by nie oceniały innych. To odmieni ich życie i w życiu będzie im na pewno znacznie łatwiej. Daję Wam ten temat do rozważań. Ja jestem pewna, że tak to działa, bo sprawdziłam to na sobie i to brzmi może magicznie, ale naprawdę, jeżeli przestaniesz oceniać siebie i innych, porównywać siebie i innych, krytykować siebie i innych, przestaniesz dostawać to z zewnątrz. A jeżeli dostaniesz to z zewnątrz, od razu będzie o, okej. I sama będziesz czuła potrzebę od takich ludzi się oddalić. Także życzę Wam wszystkiego dobrego. Dziękuję za wysłuchanie tego filmu. Jeżeli wolicie wersję czytaną, to na Facebook można jeszcze sobie odczytać artykuł. Pozdrawiam serdecznie. Miłego dnia.